W tym filmie dołączyłem na najbardziej śmiercionośny serwer w Minecraft, gdzie codziennie tysiące graczy ginie od rozmaitych pułapek. Dołączyłem na ten serwer z jednym celem, czyli wybudowaniem ogromnej budowli, ponieważ moja poprzednia została doszczętnie zniszczona. A z racji, że zaczynałem kompletnie bez żadnych przedmiotów, to moje zadanie było bardzo trudne, ponieważ na wybudowanie całej budowli miałem jedyne sto godzin. Tak więc zapraszam was na sto godzin na anarchii. I co? W tym momencie rozpoczynamy naszą przygodę. Bez żadnych itemów, z dziesięcioma sercami oraz bez żadnych pieniędzy. I na samym początku przydałoby się odebrać startowy zestaw gracza, w którym znajduje się taki oto żelazny kilof oraz szesnaście pieczonej wołowiny. I właściwie to z takim zestawem można już powoli zaczynać. Dlatego więc udałem się na kopanie miedzi, aby pozyskać pierwsze pieniądze, które mógłbym zainwestować w ulepszenie zbroi. Jednak podczas kopania udało mi się znaleźć coś dziwnego. Ty, tu jest baza jakaś normalnie. To jest jakaś farma? Co jest? To jest jakaś skrzynia, jakiś hopper. Okej. Mamy tutaj miedź i mamy dosyć sporo budulca. Jednak to było nic w porównaniu, co znalazłem dalej. Co ty dajesz? Co to za miejsce jest? <laughs> Lapis, jakieś książki. Co jest? Ja nie mogę, jaką ja bazę znalazłem potężną. Ze zdobytych książek zrobiłem bookshelfy, a następnie sprzedałem je na rynku za pięćset dolarów. Po czym ponownie wróciłem do kopania miedzi. Jednak wtedy na YouTubie udało mi się znaleźć nieskończoną farmę nici, którą dało się sprzedać za rynku za zero przecinek czterdzieści dolara. A do jej zbudowania potrzebowałem takich itemów, więc czym prędzej zacząłem je zbierać. Strasznie mi się nie chce schodzić do tamtego cave'a. Ale muszę, po jedno żelazo dosłownie. Co? Nie! Ja naprawdę watera nie zrobiłem. Ale wiecie, co jest najgorsze? Że jestem jedno serce na minusie i to jest w tym najgorsze. No właśnie, przez moją śmierć straciłem jedno z moich dziesięciu serc. A na dodatek musiałem od nowa zbierać wszystkie itemy, ale na całe szczęście nie zajęło to długo. I już po dwudziestu minutach mogłem przejść do budowy farmy. I dobra, uwaga. Dobra, yy, ile mam tego? siedem. Oj. Czy to się skopiowało? Skopiowało się, ale... Ale nie, bo to za jakimś czasem to powinno zadziałać chyba. Skopiowało, ale... I tak trochę razy popróbowałem, jednak końcowo niestety farma nie zadziałała. Mm. <laughs> O! Kupił ktoś ode mnie. A z racji, że posiadałem ponad dwieście dolarów ze zdobytej miedzi, to postanowiłem je wydać. Dobra, słuchajcie, z racji, że mam dwieście osiemnaście dolarów, to myślę, że mógłbym sobie zrobić taki mały shopping. Jakiegoś seta. Tutaj mamy klatę za sto dolarów z protectionem dwa. O fuck, chyba... Aaaa, nie, no jestem najgorszy, że ja to... Dobra, ale mamy spodnie cztery trzy, które już naprawdę się bardzo opłacają. W tym momencie mamy już pierwszego seta. Na anarchii praktycznie cała mapa jest pokryta różnymi starymi i zniszczonymi trapami pozostawionymi przez graczy. Jednak niektóre z nich są możliwe do odbudowy i skorzystania. Tak więc ja stwierdziłem, że znajdę takowego trapa, gdzie będę teleportował graczy, a następnie ich zabijał. I dobra, myślę, że możemy zacząć pisać kto sojusz plus.
Itemy, ukośnik T P A. Mam nadzieję, że przeteleportuje się do nas jakiś Steve'ek, którego łatwo będzie zabić. No i faktycznie nie musiałem długo czekać, ponieważ już po chwili przeteleportował się do mnie gracz. O, teleportuje się do mnie. Dobra, dobra, dobra. Tepa się do mnie. Y, dobra, T P accept. Lecę, pewnie będzie jakiś mocno wystakowany. Mam nadzieję, że nie aż tak. Dobra, zobaczymy, czy to jest jakiś mocny. To jest Steve'ek. Dobra, spadł czy zginie? Przeżył, przeżył. Zabiłem, dobra. I mam świąteczny prezent. A tak przy okazji trwał wtedy jeszcze świąteczny update. Dobra, let's go, zabiłem pierwszego gracza i odzyskałem swoje dziesiąte serce. Let's go, mamy to. I dobra, co wypadnie z prezentu? Dwa refy, dobra. Ej, zarąbiście poszło. A ponownie tepnął się do mnie ten sam ten.
A, to jest znowu gracz.
Co jest? Znowu bez itemów. Znowu? Wow! Miecz ma! Be- miecz z niego będzie. Dobra, dobra, dostał. Ej, on ma miecz! Jest! Co jest? Co jest? Mamy miecz z zaklętym ogniem! O kurde! Ja nie mogę, ale mi się ręce trzęsą. Dokładnie tak, udało mi się zdobyć miecz z zaklęciami ostrości pięć oraz zaklętego ognia dwa. I wtedy wpadłem na bardzo dobry pomysł na zarabianie. Na anarchii trwał jeszcze świąteczny event, a w tym specjalna świąteczna strefa, gdzie pojawiają się prezenty, które można zbierać. A z nich wypadają różne itemy w zależności od poziomu prezentu. Gdy zdobędziesz trzydzieści dwa prezenty poziomu pierwszego, możesz wymienić go na prezent poziomu drugiego. Tak samo z trzecim. Jednak z racji, że nie byłem bardzo wystakowanym graczem, to skupiłem się na prezentach poziomu pierwszego. Więc czym prędzej wziąłem się do zbierania prezentów. Dobra, patrzcie to. W tym dokładnie miejscu, za tą linią, respią się prezenty, które można zbierać, a z nich wylatują różne itemy. I najlepsze jest tam to, że po zginięciu nie traci się itemów. Jest prezent. Dobra, mam pierwszy prezent. Jest to prezent poziomu pierwszego. Ja na razie wolę w żadne bójki się nie wchodzić jakby. O, tam, tam jest jakiś prezencik. Idę tam szybko na górę, póki nikt mnie tutaj nie goni, dobra. No, łap! Dobra, złapałem. Mamy prezent! Dobra, mam już trzy prezenty, mam trzy prezenty. Tak czy tak, pewnie więcej bym nie zdobył. Znaczy, pewnie bym zdobył, ale na razie zobaczę, co mi z tego dropnie. Uwaga, pierwszy prezent. osiem zaczarowań przedmiotu. Zaczarowanie przedmiotu to item, który pozwala dodać do miecza dodatkowe zadawane obrażenia, a najlepszym trafem jest pięćdziesiąt pięć procent. A mi udało się trafić ich aż trzydzieści, które tak czy tak jest bardzo przydatne. I przez następne kilka godzin wzbogacałem się na samych prezentach, dzięki czemu zdobyłem pierwsze tysiąc dolarów. A w międzyczasie mój widz dał mi małego gifta, a kilka itemów z niego sprzedałem na rynku, przez co wzbogaciłem się aż o trzy tysiące dolarów. O! Czekaj, spadłem. Sypłem! Sypłem! Idę na homa, idę na homa po itemy. Fuck, sypłem, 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 sypłem. Tak, właśnie straciłem moje serce, które zdobyłem od widza. Ale na całe szczęście moje itemy udało się odzyskać. Następnego dnia mój przyjaciel Sherry zaprosił mnie na grę w kółko i krzyżyk o wszystkie nasze itemy. Początkowo byłem sceptycznie nastawiony, ale po tym jak zobaczyłem itemy, jakie mi zaoferował, zdecydowałem się. I udało mi się wygrać, jednak okazało się, że Sherry od początku chciał mnie oszukać.
No co, co?
Ale ogólnie
Ale let's go, wygrałem to. Co ty, czemu ty pijesz potkę? Ej, co jest? Czemu ty mnie bijesz? Przecież wygrałem.
nie wygrałeś.
Co, co jest? Ej, jak to nie? Jak to nie? Ej, co? Czemu? Czemu? Co się, o co chodzi? Przecież ja wygrałem. Tak, dokładnie, Sherry oszukał mnie. Jednak gdy ginął, to poprosił mnie, żebym postawił mu Ender Chesta, skąd wyciągnie mi itemy, żebym pozostawił go cało. Ale ja stwierdziłem, że tak czy tak go zabiję, więc powiedziałem mu, oddawaj klatę.
Dobra, masz, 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 masz. Masz, poczekaj. Nie! Nie, nie, nie!
Dobra, totem! Jest, zabiłem! Co? Ty, ty miałeś szalkery? Ty mia...
Będzie zemsta, będzie zemsta.
Ty miałeś szalkery ze sobą. <laughs> On miał szalkery ze sobą. Co ty dajesz? Udało mi się zabić Sherego jednak, gdy chciał wynegocjować swoje itemy za wszystkie serca, jakie miał, wykorzystałem sytuację. Nie, ej!
Dam ci serca.
Tepnął się do mnie. Ej, ale ty, ty mnie biłeś, chłopie. Jeszcze raz mnie biłeś, stary.
Nie, nie, nie.
Jeszcze raz mnie bił, drugi raz, nie no. Co? Ty miałeś se... Czemu ty, mia... Czemu ty miałeś ze sobą dwadzieścia trzy serca?
Chciałem ci je dać, żebyś mi oddał moje itemy.
Dobra, ale nie, stary, oszukałeś mnie. Ale wracając. Większość przedmiotów, które pozyskałem z Sherego, wystawiłem na rynku, dzięki czemu zarobiłem aż czterdzieści dwa tysiące dolarów, czyli ogromną liczbę pieniędzy, którą wydałem na anarchiczny set. Poza tym otrzymałem również anarchiczny kill-off, który pomógł mi w zbieraniu bloków. Ale na co? Przez ciągłe wzbogacanie się zapomniałem o głównym wątku tego filmu, czyli wybudowaniu budowli. Ale co w końcu chcę zbudować? Zdecydowałem się na posąg wielkiego Moaja z Wyspy Wielkanocnej z szesnastu tysięcy bloków kobla, czyli inaczej dziewięciu shulker boxów. Więc bez przedłużania wziąłem się za kopanie. I dobra widzowie, w tym momencie wkładam ostatniego stone'a do naszych shulkerów. I oficjalnie mamy pięć shulkerów cobblestone'a, resztę mam w enderchestie. I właśnie dlatego pójdę sobie na spawna i odbiorę. Patrzcie, tutaj mamy tutaj shulker, mamy jeszcze shulker tutaj, tutaj mamy shulker i tutaj. W tym momencie mamy właśnie pięć shulkerów całych wypełnione cobblestone'em. Więc czym prędzej wziąłem się za budowę, ponieważ do końca mojego wyzwania zostało mi jedyne szesnaście godzin. Jednak podczas budowy wydarzyła się bardzo dziwna sytuacja. Przyleciał do mnie cały wystakowany gracz z elytrą. Popro- Ej! Chyba. Netherite z elytrą! Netherite z elytrą! Netherite z elytrą! Netherite z elytrą! Netherite z elytrą, tepaj! Nie dam rady! Te, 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 tepnąć nie dam rady. Ja, ja spróbuję. Nie, ja mu zoram, ja mu zoram. Oj, nie zoram! Ja wracam pod budowlę, ja wracam pod budowlę. Dobrze, że to nagrałem. Wow! Ej, co jest? Jaki gościu? Dobra, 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 dobra. Idę, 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 idę. Ej, dobra, ja go próbuję bić. Ej, ja go próbuję bić, ja go próbuję bić. Ja go próbuję bić! Ale hita dostał, czekaj. Mam, mam ten, mam siłki? Fuck, nie mam ze sobą siłek. No to dobra. Na całe szczęście jednak udało mi się w ostatnim momencie mu zlogać.
Logłem, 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 logłem,
Logłem, logłem, logłem, logłem. O, czekaj, muszę się tam do siebie tepnąć.
M R N sześć M C. To byłeś ty. Tia, okazało się, że był to mój kolega na niewidce. Jednak ja za bardzo nie przejąłem się tym i czym prędzej wróciłem do budowy. Aż po ośmiu godzinach pracy doszedłem do końca tego wyzwania. I dobra, patrzcie, w tym momencie zostały nam ostatnie bloki, jeszcze tam tutaj mamy na jakimś czole. Ale generalnie to już prawie dosłownie skończyliśmy. Dobra, uwaga, boom. I mamy już tak naprawdę wszystko już wybudowane. Nareszcie to się udało. Ja pierdzielę, ile to mi zajęło. Ja nie mogę, ja bym naprawdę już więcej nie dał rady.
I co, mam się tepnąć? Mam jakoś nie, <laughs> nie patrzeć, czy, czy co? T P esieko, dobra. Wezmę tak spojrzę w dół może.
O, siemano.
Dobra, patrzę w dół, jeszcze nie widziałem nic.
Dobra, i stary, generalnie to będę odliczał i za trzy sekundy będziesz mógł zobaczyć tę budowlę.
Dobra, dobra, czekaj, może, może spróbuję zgadnąć, co to jest. Jaka, jaka tematyka?
Yy, tematyka posągu.
Tematyka posągu? Kurde, a, a z jakiegoś kraju może <laughs> coś podpowiesz?
Powiem ci tyle, że jest to yy, położone właściwie, bo to jest w prawdziwym życiu i to jest Ameryka Południowa.
Okej.
To jest, to leży w Ameryce Południowej, na wyspach.
Okej, no to domyślam się, co to jest, domyślam się, co to jest. No to już, to ja już wiem, ja nie patrzę, tutaj widać na mojej perspektywie. Czekaj, spróbuję zgadnąć. Nie, wi- nie wiem, co to jest. Zgaduję, że jest to Jezus z Rio de Janeiro trzy cztery. Co? A, to jest to! <laughs> Okej.
Jezusa już budowałem, no i właśnie drugi raz budowanie tej samej budowli byłoby bez sensu i właśnie dlatego wybudowałem Moaja.
Wow. No. Ej, czekaj, czy Wyspy Wielkanocne są koło Ameryki Południowej?
No chyba, chyba tak, pamiętam, że to było na Pacyfiku.
No.
Na Pacyfiku były Wyspy Wielkanocne, na wschodnim Pacyfiku.
Okej, to nie wiem, ale wow, fajnie, fajnie. Też, też, też budowałem go na anarchii.
No.
No nie było łatwo, się dużo mobów spełniło, tutaj aż tyle pewnie się nie spełniło. Ale fajnie, fajnie to wygląda. Okej, wow, nie no, fajnie, fajnie. Podziwiam, że ci się chciało. No fajnie, fajnie, że historia się taka dzieje na naszym serwerze.
No i jak byś ocenił w skali od jeden do dziesięciu tego Moaja?
Oceniłbym go... Myślę, że był, dam mu taką dziewiąteczkę. A dlaczego dziewiąteczkę? Ponieważ tutaj wydaje mi się, że był, powinien być stone, a nie cobblestone. No ale to już wiadomo, o takie detale się yy, czepiam. Dobra, słuchaj, yy, tutaj jeszcze taka mała nagroda w sumie będzie dla ciebie za yy, szerzenie historii na serwerku.
No, słucham. Okej.
Także yy, proszę bardzo, masz, może ci się przyda.
Okej, ciekawie. Jo, ile tego? Jo, co ty dajesz, chłopie? Ja nie mogę, dzięki, dobra.
O, możesz sobie zrobić jeszcze opening na odcinku, co ci dropnie.
No, zrobię opening na końcu odcinka, stary. Mam nadzieję, że coś dropnie ciekawego, więc ja w sumie idę na spawna i myślę, że od razu to otworzę, ale kurde, dzięki, stary.
No to dawaj, dawaj, otwieraj.
Dobra, otwieramy pierwszą. Może mi Elka dropnie, naprawdę bardzo bym chciał elytrę. Chyba będzie Trident, no niestety anarchiczny trójząb, ale cóż.
Aj, jeden z gorszych dropików.
No niestety jeden z gorszych. Dobra, otwieram drugi. Proszę, tutaj niestety nie ma najlepszych item.
Drugi anarchiczny trident.
<laughs> O nie!
Ja pierdzielę, no nie.
O nie, co jest grane?
Dobra, uwaga, czy tutaj będzie coś wartościowego?
Dobra.
Spodnie dwa... Na książkę.
Nie!
Nie no, <laughs> najgorzej.
Co? Prawie klatę dostałeś dwójeczkę.
No mogłem klatę dwójkę dostać, ale dostałem książkę z pośpiechem, ale tak, tak może się przydać. Posprzedaję sobie to na rynku i myślę, że będzie spoko. Dobra, uwaga. Trzecia skrzynka, czwarta, nie, czwarta skrzynka. Klata anarchiczna.
O.
No dobra, jest tak czy tak nawet lepiej niż te wszystkie itemy na początku.
Tak, tak, no jak na razie najlepszy dropik.
No, zdecydowanie jest lepiej. Dobra, tutaj może w sumie być coś fajnego.
Nie ma co.
Yy, niestety, ale chociaż nie, nie podpalenie to jest dosyć cenna książka.
Cyk. Książka.
Sprawdzę w sumie na rynku, po ilu taka książeczka chodzi.
Ona chyba koło dwudziestu koła jest? Coś takiego?
Nie wiem, sprawdzę na rynku.
Mi się wydaje.
Yy, no, droga jest dziesięć tysięcy. Nawet sporo.
A, dziesięć koła. Okej, no to w sumie taka jedna część anarchiczna tak naprawdę.
Ale tak czy tak, tak czy tak gites. No tak. Dobra, otwieramy dalej.
Okej.
Książka z otruciem. Dobra, no sprzedam oczywiście. I dobra, zostały ostatnie trzy skrzynie.
A zobaczę, ile kosztuje otrucie.
Mogę? Nie, nie mogę otwierania masowego, nie wiem dlaczego. Ale dobra, uwaga. Trzy ostatnie skrzyneczki. Regeneracja. No dobra, może drop nie jest najlepszy, ale tak czy tak mega fajny prezencik. Dobra, stary, ostatnie dwie skrzynie. Uwaga! Ej, tutaj może być dobrze, tutaj serio może być dobrze. Spodnie dwa! Jest! Dobra! A, a na dwójki, dobra, let's go.
Yo!
Ja sobie od razu tutaj podmieniam, wkładam to do Ender Chesta. Dobra, ostatnie dwie skrzynki. Znaczy ostatnia skrzynka, dobra, uwaga. Co będzie? A na dwójka? Drugie spodnie.
Yo!
Ej, ja to sprzedaję! Po ile chodzą spodnie na rynku?
Z sześćdziesiąt koła chyba?
Let's go! No tak, czterdzieści dwa przecinek siedem.
Fajnie, fajnie.
To wystawiam za czterdzieści dwa. Tak właśnie skończył się opening, a cel filmu uważam za wykonany. Tak więc jeżeli doceniacie moją pracę, to zasubskrybujcie mój kanał oraz dajcie lajka.